Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem pawsro, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Battlefield 3 Multiplayer. Ja będę dzisiaj grał szturmowcem na mapie kanały Noushahr w trybie zespołowego deathmatchu. Przepraszam z góry za mój katar, ale wciągnąłem sobie troszkę tabaczki <laughs> i kompletnie zatkało nos. Ale cóż, będę musiał sobie z tym jakoś poradzić. Jako tutaj możecie zobaczyć moje wyposażenie. Ostatnio polubiłem strasznie broń z serii AK, tak więc dzisiaj jako broń główną używam AK-74M. Jako broń osobistą z racji <laughs> używania broni tej właśnie w DayZ M1911. Gadżet, pierwsza apteczka, jak wiadomo, i defibrylator na szturmowcu i bieg drużynowy, żeby się dopasować właśnie do drużyny. Tak więc napierdzielamy właśnie tutaj. Mam nadzieję, że zdobędę przynajmniej jakieś miejsce na podium. Chociaż oczywiście nie obiecuję, bo moja forma ostatnio ma wiele do życzenia. 27 lipca zaczyna się turniej na ESL. Może kojarzycie, nie wiem. Właśnie z moim klanem będę właśnie uczestniczył w tym turnieju. I mamy nadzieję, że zdobędziemy jakieś przyzwoite miejsce. Fuck. Przyzwoite miejsce. Tak więc jest o co walczyć, bo tam parę nagród ciekawych jest. Oczywiście gry jakieś do wygrania są. Ale pewnie będziemy walczyć z jakimiś profesjonalistami. I nie uda nam się wiele wywalczyć, ale liczy się zabawa. Za tę <laughs> defibrylację mam zamiar za to zdobyć pierwsze <laughs> miejsce, ale właśnie nie wiem, jak to wyjdzie. Oczywiście z tego AK również da się zabić wiele osób. Często, gdy jestem 1 na 1 z kimś, to bardzo często wygrywam takie pojedynki, gdyż ta broń ma naprawdę silnego kopa. Jeszcze mam ochotę zabić kogoś z noża, bo ostatnio strasznie mi się spodobały te <laughs> animacje. Ostatnio właśnie mam zamiar w przyszłym tygodniu kupić sobie dodatek do właśnie Battlefielda, to Close Quarters. Mam ogólnie zamiar kupić całe konto premium, tak więc pojawią się jakieś nagrania właśnie z tych map najnowszych.
A gdy pojawi się ten najnowszy dodatek, to właśnie z tego również mam zamiar jakieś materiały wrzucić, tak więc nie będzie nudno i fani Battlefielda na moim kanale na pewno będą mieli co oglądać. Tak więc oczywiście zapraszam do śledzenia właśnie tych materiałów. Dobra, tak więc jak to jest z punktacją? Dobra, jeszcze jesteśmy trochę tak jakoś w środku tabeli. Mam nadzieję jeszcze troszkę podskoczyć z tym. Oj. O, jak on mnie uszczelił. Ach. Wow, wow, wow. Tak więc skoro mówiłem o tym turnieju, to mówię od razu, że na pewno nagram jakiś materiał właśnie z tych turniejów. I właśnie będziecie mogli zobaczyć, jak sobie radzę, jak właśnie wyglądają takie turnieje Battlefielda. Bo szczerze mówiąc, ja pierwszy raz będę brał w takim właśnie turnieju udział. O ty, tutaj jest tryb hardcore, tak więc właśnie zabijanie w zespole zdarza się. Zapraszam tak w ogóle na nasz serwer Battlefielda Rogrande. Nasz klan się nazywa, tak więc serdecznie zapraszam do gry. Ja tam bardzo często przesiaduję. W ogóle możecie dołączać do moich rozgrywek. Jeśli oczywiście nie gracie w Close Quarters, bo wiem, że te mapy są o wiele lepsze jak na razie z Close Quarters. I na pewno wolicie grać tam niż na tych starych mapach. Wow. Na tych starych mapach dopiero z dodatku Back to Karkand albo właśnie z podstawki. Już jestem drugi w tabeli w naszej drużynie. A... Oh fuck. A, nie ze mną takie numery, kurde. Jeden był, ale drugiego już mi się nie udało zabić. Oj, strasznie mam przytkany nos. Przepraszam was bardzo, jeśli mówię tak właśnie przez nos. To nie zwracajcie po prostu uwagi. Wow.
Ostatnio dużo subskrypcji mi zawędrowało na mój kanał i strasznie wam za to dziękuję. Już zbliża się 200 subskrypcji na moim kanale. 160 coś aktualnie jest. Ach. Uskuteczniam ostatnio właśnie walkę w zwarciu i dlatego chcę sobie jak najszybciej zakupić to konto premium, aby móc grać na tych najnowszych mapach. Oczywiście kuszą mnie jakże te zniszczenia na tych właśnie mapach z Close Quarters, bo zaobserwowałem na różnych filmach na YouTubie, że są one nieziemsko zarąbiście zrobione. Podchodzę do nagrania tego materiału już drugi raz. Wow. Drugi raz, a pierwszym razem jakoś mi się tak nie udało, bo jakoś się zachciało mi się kichać czy coś takiego i jakoś tak w ogóle się nie kleiła ta gadka. I mam nadzieję, że czegoś nie pominąłem w tym, co miałem wam do powiedzenia. Ło, dwóch zabiłem. O, wyszliśmy na prowadzenie dzięki tym dwóm moim killom. Wow, full auto poszło i nic się z tego nie zdało. No cóż, bywa, bywa. Mapa na tych zespołowych rozgrywka na tych zespołowych deathmatchach jest strasznie dynamiczna i ciężko cokolwiek tutaj komentować na bieżąco. Jeszcze do tego, gdy się mówi przez nos. To naprawdę, uwierzcie mi, jest ciężko, ale chciałem coś właśnie nagrać z Battlefielda, bo dawno takowych materiałów nie było. Ale jak widać na razie dość skutecznie zabijam tutaj ludzi. I nie jest źle. A, fuck! Teraz zagapiłem się na tabelę. Respimy jak najszybciej i bijemy dalej. O, kozi róg jakiś. Dobra. Wow. Naprawdę z moim AK-74M strasznie ciężko wygrać na bliskich spotkaniach, bo już jestem dosyć przyzwyczajony do tej właśnie giwery.
Reanimujmy jak najwięcej, żeby właśnie zdobywać punkciki i złapać tą baretkę najlepszy gracz, bo nie powiem, przydała mi się, bo już mi niewiele naprawdę brakuje, żeby dostać gwiazdkę służby. A, skąd on walił? Chyba tam bardziej na prawo. Myślę, że to ten koleś za mną zaraz. Ale jednak nie. A, kurde. Czemu ja nie rzucam granatów w ogóle? Tak w ogóle. O, dobra. No nie, teraz to zlamiłem. Mogłem strzelać, a nie bawić się z noży. Ale cóż, człowiek głupi. To tak jest. Dobra, ten chyba nie żyje już. A, podnośmy naszych kompanów. A, nie zdążyłem. Ło, fuck. Teraz to pierdzielnęło porządnie pod moimi nogami. A, o, dobra. Nie wiem, czy mówiłem też czy nie, bo jak mówię, drugi raz podchodzę do tego nagrania i mam nadzieję, że jakość obrazu będzie lepsza niż w poprzednim, bo jakoś tak mi się pokręciło wszystko w tym moim programie do renderowania, że strasznie ta jakość wyszła słaba. O, fuck. Tak, więc mam nadzieję, że będzie już lepsza. Nawet zdobyłem ofiarę adwersarza tutaj. Wow, wow, wow. Tutaj ktoś jest. Ha, ale ich jadę bez kitu. Dobrze, dobrze mi idzie dość. Haha. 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 O fuck. Ho, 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 ho. Dobrze jest. O, już się zbliża koniec mapy. To 300 jest fragów, jak widzę. O, jeszcze tu jeden kill. O fuck. Dobra, nie zginąłem. <laughs> Hehe. I jak tam z punktacją obczajmy. 33 na 21, to mogło być lepiej, ale z punktami wyprzedziłem wszystkich, dość znaczną przewagę zdobyłem. Nawet z tym katarem, który mam teraz. Masakra. No, baretka najlepszy gracz. Przyda się, przyda. Już niedługo powinien dostać odznaczenie właśnie za te baretki.
I powinno być dość przyjemnie. Jak tam dalej? Najlepsza drużyna również. Tak więc dzięki wielkie serdecznie <laughs> za oglądanie tego materiału. Zapraszam oczywiście do kolejnych. Mam nadzieję, że również będę zdobywał takie pozycje w przyszłych filmach. Zapraszam do klanu Ruro Grande i na nasz serwer. I wielkie dzięki za oglądanie jeszcze raz. Dzięki wielkie <laughs> i piona. Trzymajcie się, cześć.